Yo, siemano, z tej strony Norbik. Stwierdziłem, że dawno nie było odcinku z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, więc w dzisiejszym odcinku zrobimy wielki powrót, zrobimy sobie malutki openingek i coś tam jeszcze pokażę wam sposób na grę. No chyba bardzo prosty, nie muszę wam tego sposobu przedstawiać. Co? Jak to nie mam wszystkich krain odblokowanych? A, jeszcze tutaj mi zostało, nie śmiejcie się naprawdę. No i podchodzicie sobie tutaj, po prostu dostajecie gifcika i już macie dwanaście ka gemów zarobione. Proszę bardzo, podcho- I to się dosłownie tak szybko respi. Boom! On jeszcze był w poprzednim, dostajecie takiego gifcika wartego dwa ka. Możecie go po prostu sprzedawać poniżej rapu, bo sami widzicie, jak to jest, albo po prostu sobie od, do jakiegoś ziomka sprzedać, który kompletnie nie ogarnia i to w sumie będzie naprawdę już się wam opłaci, więc no nie potrafię w to trafić. Ja nie mogę, nie, to ja w to nie strzelam, no widzowie, no. Mówmy się, no i S, no i S, hop. No i oczywiście sobie też przetestujemy nowy update, ale żeby przetestować nowy update, to oczywiście trzeba zobaczyć, czy jak się szybko farmi, bo jeżeli się szybko farmi, no to okej, nie, ale jeżeli jakoś długo, no to nie, no krótko się dosyć farmi. Jakbym jeszcze postawił, e, takie o, coś takiego, to bym postawił. Jeszcze bym sobie to dołożył, hop, takie fajne rzeczy. Otworzyłbym sobie oczywiście to, bo to jest mega giga chat i do tego dzięki temu bym sobie po prostu... A tego oczywiście nie mogę, nie wiem czemu, odblokuj. Po prostu sobie hop hop. No i ch-, trochę tego, hot kakao. I dajmy na to tu, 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 bo jak to nagrywam, to jest jeszcze wcześniej, nie? Tylko wy to widzicie. Naprawdę nie śmiejcie się ze mnie, tak? Yy, no dobra, tutaj jakąś potkę to nie, to ja odpalać potek nie będę, bo tutaj mm, nie ma co. Yy, ja nie idę na następną trochę krainę. Chwilę sobie tutaj posiedzę. No chyba, że tutaj się jakoś super dużo więcej farmi, no to wtedy tak, to wtedy tutaj zostaniemy, ale widzę, że jakieś różni... No tutaj, a tutaj... Nie no, to tutaj jakiejś dużej różnicy nie ma i widzę, patrzcie, co się teraz robi. Tutaj się teraz stawia T N T Crate'a. No i jest to po prostu farma pieniążków, tak, i to tyle, nie? E, no i tak bym przeznaczył sobie po dwa T N T Crate'y na każdą krainę i tak to by było dobre, nie? No i widzicie? Za coin jara sobie dostałem, nie? Hop. No i o, robimy na tej tym razem krainie tą taktykę. A tutaj co mamy? A, że tutaj jest ten... Zapisz się, no.
Ale to jest tragedia, naprawdę. No wiem, mam mało huge petów, możecie się ze mnie nabijać w komentarzach, ale co z tego, naprawdę. Ja się hejtem nie przejmuję. E, dobra, boom. No i tak dwa. Żeby wiecie, o co chodzi, żeby te dwa T N T, że dałem zraszacza, żeby też się szybciej ten. I zobaczmy, czy może dużo się jakoś tutaj... No nie, ale to można zniszczyć. Nawalamy w to, widzę. No niszczy mi to peciksony. Bo jak to zniszczę, to wydaje mi się, że już mi starczy to tak mniej więcej koń-, końca. No nie, niech mi tutaj to biją, a ja sobie... A nie, nie biją mi. Dobra, pozdrawiam. Wiem, że jak to z-, zebrałbym już, to bym miał, ale chodzi o to, że... Dobra, niech te pety mi tutaj biją, a ja zobaczyłbym sobie... No to tak myślę, że kupię następną krainę, jak rozwalę tą skrzyneczkę. Szybko. E, proszę mi tutaj hop, hop, hop. No dawaj, szybciej mi to rozwal, bo naprawdę widzowie nie chcę słuchać, jak ja nawalam w myszkę, tak? Hop. Ej, k-, kto... A, dobra, cupcake, cupcake mi postawił. I ile? Ej, bo to jest mało. Mało, strasznie mało bym nawet powiedział, że rozwalam to tyle, a tak mało dostałem. Jeszcze ile krain mi zostało? Bo tak, tak ciekawostka. To muszę jeszcze dwie sobie kupić, tak? Kupię tą, to jeden, dwa i trzy, nie, to trzy jeszcze. Kurde. Ej, nie, no to ja sobie mogę użyć takiej poteczki, jak się trafiłam, bo ona nie... A w sumie nie, chyba będzie trzeba się też zaopatrzyć w lepsze, bo widzicie, że to nic nie jest dosłownie warte. No to sobie też tą odpalę. Bo w sumie to jest nic nie jest warte, no ja. No i tutaj już dobra, no powstawię ten Fortune Flagi i sobie gdzieś tutaj trochę tych T N T mogę postawić, nie? Czemu by nie, nie? No a widzowie, no już będziemy testować ten nowy update'ik, tylko wiadomo, trzeba coś tam zrobić. Dobra, właściwie bym zobaczył ile... trzydziesty pierwszy poziom. Wiadomo, możecie mi wysyłać gifty, pamiętacie chyba mój nick Safron Lime dwa osiem trzy sześć, dwa razy f, duże l, duże s, nie? Mm, no. Yy, hop. No i w następnym odcinku będą wyniki, oczywiście do ładowania na pięćdziesiąt złotych, nie? To które właściwie możecie sobie kupić nawet y, bobuksy, nie? Więc y, w sumie, dobra, no to tutaj już bym się tutaj tak jakby zasiedlił, bym nawet powiedział, że sobie postawię coin jara. Co jeszcze tak dodajesz szybkości? No, no to nic, no to ja bym dał T N T Crate'a. Proszę bardzo. E, bo w sumie no i tak w sumie bym się tutaj zadomowił. Bo ja bym chciał tego ko-, T N T, tego Basic Coin Jar, czyli takie jedno mi daje, no to no to takie jedno mi daje ile? No tak sto pięćdziesiąt, no nawet niecałe, no to trzeba, e, jeszcze sobie użyję tego. No a to zaraz jak T N T mi tutaj wszystkie się zniszczą. Wiem, że mnie stać na kolejną krainę, ale to zaraz jak to rozwalę. A też mogę sobie zobaczyć po prostu ile będzie, ile siedem K, nie, no to na luzie widzowie. No tak sobie dosłownie chwileczkę i już będziemy mieli w sumie na kolejną krainę, z tego co mi się wydaje. Albo po prostu chwileczkę sobie tam pofarmimy i tyle, nie? I to w sumie na tyle, bo jeszcze tutaj skrzynia pęknie, więc to już w ogóle będzie po prostu duża ilość coinsów. Widzicie, już nawet bez zbierania tej skrzyni mamy po prostu odblokowane już wszystkie krainy na tym odcinku odblokowaliśmy, bo jak to nagrywam, to jest dosłownie kilka dni po update'cie, więc to się nie śmiejcie. I w sumie no szybko się to mega farmi, a to też dlatego, że tutaj farmia jest jakimś ziomeczkiem. Więc e, w sumie nie będę jakoś mu marnował tutaj czasu. Wiem, nie śmiejcie się, ale ja naprawdę jak ja, bo ja mam naprawdę dużo nauki, nie? I tak dalej. I po prostu ja nie mam y, czasu, jak już nagrywam, ja gram wtedy, y, kiedy tylko nagrywam, nie? Więc ja tu nie gram więcej poza jakoś odcinkami, tam może chwilę sobie zagram. Zobaczmy, ile w ogóle właściwie te pety biją, bo z tego co mi się wydaje, to ja mam dobre pety. Ja mam pety stąd, z tego jajka i mam je w wersji Rainbow. Tak, dokładnie tak, mam je w wersji Rainbow. Mm. Chyba nie będziemy inwestować w ulepszać pety. Odebrałbym jeszcze Daycare'a i już będziemy robić sobie opening. Dobra, Daycare, hop, zdobądź. sześćdziesiąt jeden k diamantów, no to trochę słabiutko. Słabiutko, słabiutko. Ja się tam nie znam na tym P S, P S-ie, nie? Się nie śmiejcie. Dobra, no to cóż, kręcimy sobie to sześć razy i właściwie z tego co słyszałem, to tutaj się praktycznie nie da znaleźć klucza, nie? Że w ogóle, żeby się pokazał, nie? Ja będę robił tą, wiadomo, taktykę jak najszybkości, bo też mi dosyć na czasie zależy, bo wiem, że mogę trochę siedzieć. O, mi się pokazał i może go dropnę. Niestety nie wiadomo. I może poteczki jakieś, czy coś? Jakby dropnęło to za jeden procent, nie? To ja i tak bym się ucie... Aha. I fajnie, nie? Dobra. Mhm. Dobra, właściwie musimy też sobie ogarnąć jakieś dobre poteczki na następny update. No bo ogólnie chciałbym jeszcze od, w sumie wydać dosłownie wszystko, co mam, tak? W sensie nie to dziesięć milionów gemów, tylko po prostu otworzyć wszystko, co mam w ekwipunku, nie? I po prostu sobie zobaczyć, co się teraz najbardziej opłaca otwierać, bo wiem, że tam kiedyś się najbardziej otwierało, o, opłacało otwierać te tajemnicze klucze, albo coś takiego, nie? Takie właśnie klucze. Dobra, ja się napiję wody, a wy zostawcie w tym czasie subskrypcję z dzwoneczkiem, łapkę w górę i komentarzyk ładny. To wam przypnę serduszko.
Dobra woda. Pamiętajcie o nawodnieniu. Naprawdę, nawodnienie jest bardzo ważne. Bo później możecie mieć problemy zdrowotne. Polecam Norbix, nie? Okej, polecam Norbix. No, no tak do dwudziestu bym sobie zjechał, bo tutaj i tak, tak tylko teraz drabejki otwieram, bo wiem, że tutaj i tak Huge Peta raczej nie dropniemy. Nie, więc teraz tak drabejki sobie otwieram, bo nawet nie Huge Pet mi się nie pokaże. No nie, więc teraz tak bekowo sobie kręcę, no nie. Żeby może jak już Huge Pet się pokaże, to wtedy będzie coś fajnego. Ja w ogóle nie wiem, czy tu Huge Pet jeszcze może się pokazać. Możecie dać znać w komentarzach. Bo naprawdę nie mam zielonego pojęcia. Tutaj mi się nie pokazuje. No i dobra, tyle sobie zostawimy. Czy mamy jakieś klucze? Te nie mam. No niestety musimy iść na normal. Smutne. Widzę. <sighs> Teraz za tego Huge Peta mógłbym kupić sobie o wiele więcej, nie? A tak to sobie go sprzedam za niecałe dwadzieścia milionów. Więc mówię, jak ktoś chce się pojawić na odcinku, czy coś tam, może wysyłać mi gifty, będzie na odcinku pozdrowiony oczywiście. A jak wyślę coś fajnego Huge Peta, nawet Huge Happy, Happy Computer, to będzie mógł nagrać ze mną jeden odcinek. No więc myślę, że okej. Okay. Wiecie, jeden o Pet Simulatorze dziewięćdziesiąt dziewięć, bo takie to jakby dużo zaczęło osób mi ten, to co? O, mogę zalicytować. pięć. Bo w sensie jakbym to kupił za pięć, to by zawsze był dodatkowy zarobek, a i tak tego nie... Jakby dla mnie to i tak nie ma... A, no widzicie, zła. Teraz chociaż mi pisze, nie? A nie, że ja się nie znam, nie wiem, czy dobry jest raptom... A, bo nieważne, nic nie powiedziałem, nie? Nic nie powiedziałem. Dobra. Tutaj mamy to, ale w sumie tak nie opłaca się chyba kupować, nie? No, bo tutaj można to jeszcze nie, to nawet jakby mnie było stać, to ja bym i tak tego chyba nie kupił, nie? Dobra, no tutaj mamy dobrą cenę, a ja szukam górnych części, bo zła, mega zła. Czemu? Co się dzieje z nimi? Oni są jacyś... Główka ich chyba w ostatniej... A, jeszcze mnie przebił. No to ja mordo ci dam sześćdziesiąt dziewięć i co? I co, łyso ci może? No. No nie wygrasz ze mną. Nie, nie, nie będzie mu się chciało dać więcej. Jak da więcej, to jest niemiłe. Dobra, tak sobie pię- pięć otworzymy tak dla kontentu. No chyba go coś boi. Przecież to... Nie, ja nie chcę się wtopić znowu.
Bo to zaraz nic warte nie będzie. No ja więc nie chcę tego, nie, no to to zostawiam. Yy, poczekajcie, jakie ja mam pety i one biją, żebym tak już wiedział. trzy dziewięć, trzy dziewięć, trzy sześć, no to to nawet jest gorsze od moich, nie? No to co widzę, jeszcze mogę kupić tak do openingu. Yy, yy, aha, bo to jest nawet, bym się nie skapnął, nie? Dobra. Widzę, przedmioty trzeba wejść. I to będzie takie szybkie, nie? Bo ja nie chcę jakoś długo na tym P S-em siedzieć, no nie? Bo chcę tak nagrać szybko, mam filmik i, i będzie fajnie, nie? Po prostu. Bo, yy, aha, znaczy jest pełny serwer, z tego co mam rozumieć. Mam nadzieję, że kolejny nie będzie pełny, bo nie chcę, bo chcę kupić siedemnaście dosłownie. Jak będzie zła cena, to ja, to ja się policzę z tym gościem, napiszę mu bruch i on obniży cenę, tak zawsze jest. Ja nie mogę, ta choroba mnie kiedyś wykończy, nie? A w ogóle życzę wam wesołych świąt. Na Wielkanoc się pojawi mega fajny odcinek z całą naszą ekipą Fortnite, więc będą dwa filmy na moim kanale Norbix Plus i na moim kanale tutaj. Sorry, w ogóle tak strzela ta butelka, ale choroba mnie wy, wyczerpie kiedyś, nie? Mówię, nie, że umieram. Nie, no bo to jest taka normalna po prostu choroba, tak. Możecie mi napisać zdrówka, to też będę przypinał serduszko, bo naprawdę chodzę do szkoły, do ten, do szkoły, bo wiadomo. No, ja ci zaraz, ja ci zaraz pokażę, nie jest dostępny. Ja ci zaraz pokażę, nie jest dostępny. No, ja ci zaraz pokażę, nie jest dostępny. Jeszcze się to, no ja nie, no kto tak sprzedaje, no, jaki, jaki człowiek tak może w ogóle robić, nie? Dobra, widzę. Ja wiem, że ja taniej nic już nie znajdę, nie? Bo jestem po prostu załamany psychicznie, więc to po prostu ja już nie chcę się denerwować, naprawdę. Ja sobie to kupię, tak? Ja sobie kupię jednego takiego, o. Dla kontentu, tak? Dla kontentu wszystko. W sensie dla widzów wszystko, nie? Bo content i... Czyli dwa mogę tylko. No, nie wystawiaj mi tego, bo ja się zdenerwuję. Ci tutaj... Dobra, dwa kupuję, widzę. Ja wiem, że to mi się nie zwróci, nie? Ale jak się zwróci, to fajnie. Jak się nie... Albo w topa, albo nic, nie? Ja wam mówię. Albo w topa, albo nic. Dobra. I jedna, i dwa takie kamyczki. Pięć. Nie no, to pięć to ja ci nie kupię, mordo. Się nie opłaca kompletnie.
Ty sobie co myślisz, że ja ci to kupię? Nie. Mm. No dobra, taniej już tego nie będę szukał, nie chce mi się. Kupię sobie też dwa sobie kupię. O, jeden mogę, więc fajnie. No. Nie będzie jednak takiego dużego openingu, jak mówię, no bo widzicie sami te ceny, nie? No przecież ja, ja, ja chcę dobrze, tak, ja chcę dobrze, no. Ja chcę nawet bardzo dobrze, bym powiedział, dla nich. Ja mogę już kupić to kilka tysięcy po, poniż, powyżej rapu, a oni mi wystawiają kil, kilkadziesiąt tysięcy. No to jest po prostu, nie wiem. W przypadku Huge Peta, no to to jest nawet mega, nie wiem, że ktoś wystawia po kilkadziesiąt tysięcy drożej rapu, nie? A nie po kilkaset, więc no naprawdę, nie? Matko kochana. Dobra. Brama się otworzyła. Lecimy, widzowie. Od razu lecimy z, jed z jednym właśnie tym. Może będzie Royalty Charm, może będzie coś dobrego, a może będzie... No ja obstawiam, że kupa kolejna do kolekcji wpadnie, albo w sumie buta sobie wezmę, nie? Tym razem, widzowie, buta sobie biorę, mówię wam. Buta sobie tym razem biorę. A jak nie będzie do wyboru buta, to się zdenerwuję. Co się stało w tym momencie? Widzę, ja przepraszam, że nie biorę buta, ale co się stało w tym momencie? Przecież to jest droższe od Royalty Charma. To jest droższe, widzowie. To jest o wiele droższe. To nie jest tylko trochę droższe, to jest o wiele droższe. I widzowie, co się stało? Nie, widzowie, nie mogę. Miejmy nadzieję, że mój fart się nie wyczerpie. Ja po, jak po nagraniu tego odcinka, jak będę montował ten filmik, to idę na trading page to sprzedawać jak najszybciej. Będę to sprzedawał po gdzieś sześć milionów, może dziewięćset. Żeby wiadomo kupił, nie? Bo na tym, bo na normal trading padzie to w ogóle wątpię, że ktoś tyle w ogóle ma. No ja mam, bo byłem na pro przez całego Pet Simulatora dziewięćdziesiąt dziewięć, nie? Praktycznie. Choćbym żył jeszcze tysiąc lat. No. Widzowie, live'ik niedługo za dwadzieścia subskrybentów. W sensie za dwadzieścia i kilka, nie? Dajmy na to za dwadzieścia sześć, bo muszę niestety... No, muszę zebrać ekipę na live, bo samemu to nie będę robił live, bo nudno będzie. Też będę musiał zorganizować tam, co w ogóle będzie na tym live, a nie tak jak na live pięćdziesiąt subskrypcji, że tam Battle Royale i no. I tyle, miał być jeden na jeden z Wixortem, ale Wixort się nie, nie pamięta.
Um, um. Kto był, ten wie, nie? Kto był, ten wie. Ale na tym było dwie osoby, więc pozdrawiam. No w sensie ja nie oczekiwałem, że będzie dużo na tym, tym live'ie, tylko wiecie, żebym mógł z kimś pisać na czacie, nie? A tam były dwie osoby, które były, można nawet powiedzieć, że były A F K, więc no, no tutaj, no, no to będzie jakaś, nie wiem, która tam dokładnie kraina. Ej, to może mogę rozwalić? Nie, to jest tylko tak dla wyglądu, więc... Mm. A tu co? Sklep przygód? A, to co nieważne. W sumie mógłbym to porobić po, e, poza odcinkiem, nie? To może bym... Portal, nie? Maszyna. Jak to jak wyłowię razy pięćdziesiąt, to będzie, to będzie fajnie, nie? A widzę, że jest dużo razy dziesięć tylko, więc... Dobra, szybko lecimy po razy dziesięć, nie? Coś się tak wolno rusza, nie? No bo razy dziesięć to ja na sto procent wyłowię, nie? Nie ma opcji. Ale widzę jak... Bo tutaj średnio to widać, bo to się tak wolno rusza. A jeszcze sobie od boku później zobaczymy. No, dawaj. Z tym koksem lecisz. Dobra, i patrzymy jeszcze szybko od boku, bo bok może nam zrobić... Nie, to bardziej trzeba. Ja w te tutaj o to będę celował, w te, gdzie tutaj jest obok siebie dosłownie wszystkie są. No i dobra, mogę ciągnąć. No i weźmiesz mi. Nie, razy pięć będzie, ale dobrze. To i tak mi się... Preston. Czy ty chcesz mi powiedzieć, że już wyczerpałem swojego farta w tej grze? No. Tak, wyczerpałem swojego farta, bo... No halo, już. Dobra, strona główna i będzie trzeba jeszcze raz wejść, bo to zanim on się tam zrestartuje, to naprawdę może minąć pięćset lat. Tylko nie mów, że mam te same, no, mam te same, dobra. A ja lubię ten stan, jak śmiech i par promień słońca. Dobra, hop. No i dobra, no po prostu lecimy do samej ściany i pu-, nie mów, że mi... No właśnie. Ty się licz, co tam robisz z tym. No widzowie, jakbym dropnął razy dziesięć, bo oczywiście jak jakiekolwiek jajko nie dropnę, to ja od... No mordo, lecimy. Żyjemy. Bo ja się czasami zastanawiam, czy Preston w ogóle mnie słyszy, albo cokolwiek, nie? Bo ja se ruszam, a on... A ta maszyna nie wiadomo, co ona robi, nie? Dobra. No szybko, szybko lecisz mi tam. No dawaj. Już to nie ode mnie zależy kompletnie, nie? Dobra, jeszcze trochę bardziej tutaj przesunę. I dobra, no.
No nie, nic nie będzie. Taki jesteś Preston, no dobra, i tak mi się zwróciło. Naprawdę, naprawdę, no, siedem milionów się zwróciło, no. No to ja jestem zadowolony. Trzymajcie kciuki, żeby więcej farta było i do zobaczenia w kolejnych filmach. Naura.